Ten jubileusz poprowadzi ze mną osobowość telewizyjna, znana, lubiana po raz pierwszy w Szczecinie. Przywitajcie ją wielkimi brawami, Grażyna Torbicka.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, bo bonżurek.
Dzień dobry. Kim pani jest?
Wandzia, nie rusz z domu, zostaw.
Ale moment, to miała być pani Grażyna Torbicka.
Ale w tych widełkach cenowych jestem tylko ja.
A jak pani tu w ogóle weszła? Przecież...
No, ja tamtędy przeszłem, mnie tu z urzędu pracy przysłali.
Przepraszam, w jakim celu?
Ja tu mam poprowadzić jakąś imprezę czy coś tam.
Przepraszam bardzo, pani ma ze mną tą, tą imprezę poprowadzić?
Panem czy bez pana, ja się dobrze prowadzę.
Ja no jak patrzę na pani kompetencje, nie wiem, to pani Grażyna to się przynajmniej na filmie zna.
A to ja się nie znam na filmie, panie. Ile razy mi się w życiu film urwał? <laughs> Nawet nie pamiętam.
A pani w życiu jakąś imprezę prowadziła?
Prowadziła jak prowadziła, każdą zamknęłam. Kiedyś byłam u Halinki na grillu, nie? Taka imieniny Elka robiła, znaczy Krysi były chyba to, czy Danuśka miała imieniny, czy to były Irenki i imieniny, czy...
Taki bardziej Dzień Kobiet.
Tak, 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 bo to pierwszego listopada była. Dokładnie, dziękuję. I... Kurwa. Taka impreza niemrawa się zrobiła, nic się nie działo, nic się nie działo, kurde. Wziąłem, jak ją rozkręciłem, jak ją rozbujałem, to jak się obudziłem, to byłem porośnięta mchem od północnej strony.
Długa impreza.
No, do końca, nie? <laughs> Także. A tutaj co jest za impreza, bo tak weź...
Tutaj piętnastolecie kabaretu Neo-Nówka.
Kogo, kogo, kogo?
Neo-Nówka, zna pani?
Nenonówka. Znam, Nenonówka, to jest ten gruby, chudy i ten trzeci, co go nikt nie kojarzy. Nenonówka. Ten chudy fajny, chudy fajny. Tego grubego nie lubię. A, ja mam dla was prezent na zapleczu, zapomniałem.
O, przygotowała się pani, co pani nam kupiła?
A, tam od razu kupiła, no. No po prostu prezent. Z okazji waszej rocznicy mam dla was zgrzewkę znicz. Można?
Jakże oryginalnie i od razu z wierszem.
Od razu z wierszem, bo ja dużo wierszów mówię, ja rymowałem kiedyś dużo, bo ja rymarzem byłam. I byłam kiedyś na konkursie chopinowskim wiersza. Trzecie miejsce zająłem. Żart. To jest impreza urodzinowa czy stypa, co? Ty się ciapulek coś baw.
Spokojnie.
Taki pospinany jesteś. Ja wiem, gdzie jest problem tej imprezy. Wiem, o co chodzi. Chodź, chodź. Ja wiem, o co chodzi. Słuchaj, to jest tak, pytanie się ciśnie. To jest impreza urodzinowa, tak?
Tak.
To jest taka normalna, taka... Tak. I, i to jest alkohol, czy to jest takie bardziej bezglutenowe party? Bo ja mam alergię na bezgluten. Także jest alkohol, tak?
Tu jest alkohol. Jest.
Aha, czyli normalnie, że alkohol jest, tak?
Jest.
Aha. To gdzie on teraz jest?
Ale nie mogę pani powiedzieć,
Możesz, możesz.
skoro ma pani ze mną tą imprezę poprowadzić, to może po.
Po też.
No niech pani nie nalega.
Nie, to tak po prostu tylko, żeby wiedziałem mniej więcej gdzie jest. Tak ciepło, zimno, żeby było.
To tu jest zimno.
Takiego szczeniaczka tylko takiego, na, roz, na roz, takiego rozchodniaczka, takiego, na, szczeniaczka takiego zero siedem dziabniemy i...
Ale pani Wando, obiecuję, że alkohol będzie, dobrze?
No, tylko żeby nie było tak jak z kiblem.
A co się stało?
No bo się zdziwiłem, z kiblem się wchodzę do toalety, patrzę, a to kuźwa goły kibel stoi. Ani klapy, ani sedesu. Ktoś wam zapierdzielił klapę i sedes.
Pani Wando, to był bidet.
No to jak wiecie, że to był bidet, to go łapcie. Kurwa, nowa hala.
Nie wiem, czy pani zauważyła, ale obok był W C Kompakt.
No to tego na płyty C D też już nie macie.
Jakby to pani wytłumaczyć? Pani Wando, W C Kompakt to jest taki obudowany kibelek, a obok był bidet do podmywania części intymnych.
A, to to mnie zmyliło. Bo u nas w domu jest dwa w jednym.
Jak to dwa w jednym?
Dwa w jednym, bo dzidek takie ciśnienie spłuczce ustaje się wodę spuszcza, to trzeba się nogami o płytki zapierać. A to bidet jest, a to już wiem, o czym ten Michael Jackson śpiewał w ogóle. Bidet, bidet. No to wiem, to dobra, to coś jest.
Dobrze. Co to za dźwięk? Co to za dźwięk jest?
Co to za dźwięk? A, telefon mi dzwoni, przepraszam.
Jedna flaszka, druga flaszka i też trzecia, kurde bele leci, dom stoi zupełnie pusty nocą, kurzą się dookoła, no wiecie, wracamy chwiejnym krokiem po okrążeniu na...
Halo?
Halo, witam panią bardzo serdecznie. Tomasz Kopczyński z tej strony, firma Wciskacz S A.
Co się panu stało?
Dzwonię do pani z firmy Wciskacz S A i chciałbym pani zaproponować prezentację niesamowitych garnków emaliowanych indukcyjnych na gaz.
Ale ja pieca nie mam.
A ma pani kuchenkę?
Mam mikrofalówkę.
Na co?
Kuźwa, na lodówce.
To świetnie się składa, wobec tego już dzisiaj panią zapraszam na prezentację, która odbędzie się w najbliższą sobotę o godzinie szesnastej.
Paniutki, każda godzina, ale nie sobota.
To może niedziela, godzina siedemnasta.
To samo co sobota.
To może panienka zaproponuje jakiś termin?
To może wczoraj. Ja ci kuźwa dam panienka. Ty. Przepraszam, ale mi tu z prywatą zadzwonili.
Dobrze, pani Wando, rozpocznijmy, bo naprawdę...
Oczywiście. Ja tylko mam jeszcze taką prośbę, czy możemy sobie na początku jeszcze tylko selfie zrobić? Ja już... O, kurde. Dzidek mi nie uwierzy, mam zdjęcie z drozdą. Tak.
Dobrze, pani Wando, rozpocznijmy.
Dobra. Co ja mam robić, bo ja stygnę już chyba.
Skoro pani już tu jest, to rozpocznijmy jubileusz. Tu mam scenariusz przygotowany. Wystarczy, że pani to wszystko po kolei będzie czytać i powinno się udać.
A.
No.
Dobra, nie ma problemu, tylko mała ciąka trochę, kuźwa.
Jak mała czcionka?
Mała ciąka, no. Nie wie pan, jak się robi duże litery w Wordzie?
Jak?
Trzeba sobie ekran przybliżyć.
Spokojnie.
Nic się nie ma, dam radę, także
Dobrze, pani Wando, czyli co, robimy tak. Ja idę po znamienitych gości, którzy otworzą jubileusz,
alkoholu szukaj.
a państwa zostawiam z panią Wandą Nierusz. Żwawo, pani Wandzie.
Proszę Państwa, witam Państwa bardzo serdecznie na piętnastoleciu kabaretu Neo-Nówka, który będę miała przyjemność poprowadzić. Co oni tu kuźwa nadziapciali tutaj? Zapowiedź zespół. Aha, dobra. Jak wy się nazywacie? Żarówki. Aha, żarówki. Ale wszyscy czy tylko ty? Wszyscy, tak? Tak. Cała szóstka? Ty, a ty tu chyba już długo siedzisz. <laughs> Fajny jesteś. Dobra. Proszę Państwa, w takim razie przejdźmy do e, dalszej części naszego programu. Dzisiaj są z nami zaproszeni e, niesamowici goście. Zapraszam teraz pierwszego z nich. Zaprośmy na scenę e, księcia Dobrodzieja. Wielkie brawa! A księcia.
A, to taki księciuniu. Witam, ksiądz. Ładne buty.
Zamszowe.
Nie pytałem, za co ksiądz kupił. Po prostu ładnie do sukienki dobrane. Widzę, że kolekcja jesienna już za kolanko. Czy już na wieczór koktajlówka? O, tośmy pogadali. Zapraszam teraz na scenę przedstawiciela władz, pana Szymka Ciupciaka.
Dobry wieczór Państwu! Oczywiście brawa! Nazywam się Simek Ciupciak i jako prezes Stowarzyszenia Prostytutek i Alfonsów żądamy możliwości zawracania tirem w lesie! Ludzie, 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 żeby to osiągnąć, będę kandydował na premiera tego kraju! Brawo! Oczywiście jestem przygotowany, mam ulotki przedwyborcze. To są prezerwatywy. Ja je może teraz oczywiście rozdam. Proszę cię bardzo, proszę. O, o jak ręce wyciąga! Proszę, masz, o, masz. Wie, co go czeka, jaki zadowolony. Masz, masz, no. Ludzie, ludzie! Ludzie, ja muszę zostać premierem tego kraju. Muszę zostać premierem tego kraju. No bo kto jak nie ja ogarnie ten burdel? Co za mówca, co za orator. Proszę państwa, ja już mam nawet hasło wyborcze. Szimek Ciupciak, wchodzę w to. Szymek, Szymek, głośno! Szymek, Szymek.
Do, do, dobrze, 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 już, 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 już. Dziękujemy bardzo, dziękujemy bardzo. Szczecin się cieszy, rozdał pan komam domsy.
O, o, cóż to za piękność!
A to ksiądz. Dobrze, rozpocznijmy, bo widzę, że stygnę jeszcze bardziej. E, zacznijmy od przecięcia wstęgi, panie Szymonie.
O, to ja mam oczywiście wstęgę.
Poproszę wstęgę, ksiądz przytrzyma. E, w takim razie ludu i społeczność Szczecina i całej Polski. Piętnastolecie kabaretu Neo-Nówka uważamy za otwarte.
Proszę Państwa, rozpoczęliśmy, nie pozostaje nam nic innego jak zamknąć imprezę, także dobranoc Państwu. A nie, to za chwilę, to za chwilę. Jeszcze w takim razie, proszę Państwa, jeszcze jest parę punktów, nie odchodźcie jeszcze Państwo. W takim razie ja idę szukać alkoholu, jak znajdę, to już nie wrócę. Ale was zostawiam w dobrych rękach przed Państwem. Kabaret Neo-Nówka, zepsuł żarówki jeszcze raz. Witajcie!